Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobiłem sobie test produktów z Ameryki. Więc tak, zacznijmy od pierwszego batona Reese's. Tak się prezentuje. Ogólnie to pierwszy raz go będę próbował w życiu. No i zobaczymy, jak smakuje. Tak w środku. Taki słonawy. Całkiem dobry. Takie dałbym mu 7,5 na 10. Dobra. To przejdźmy do następnego produktu. Mam tutaj takie ciasteczka. Tamten to był baton, teraz mam ciasteczka. I zobaczymy, czy są lepsze. Mam tu taki ten. Ciekawe, jak to tam jest w środku, bo czuję, że tak luzem lata. Ha! Mamy w środku takie ciasteczka w takich foremkach jak babeczki. Te ciasteczka lepsze. Smakowo prawie że takie same, tylko tutaj nie ma orzechów. Temu bym dał 8 na 10. Dobre. Muszę sobie popić.
Dobra. Teraz następne Super Chips od Lay'sa. Ja takich przynajmniej w Polsce nie widziałem. Jak widzieliście, to możecie dać znać, gdzie idzie takie kupić. Są z papryczką chili. Zobaczymy, czy będą ostre. Ładnie pachną. Ostre to one nie są. Chociaż tak po chwili czuć taką pikantność. Ja jestem akurat dosyć odporny na ostre. Jak już się więcej zje, to trochę czuć, ale bez przesady. Dobre, dobre. No chyba bym im dał nawet 8,5, 9 na 10. Jak dla mnie to od tych ciastek to lepsze. Ja bym częściej kupował. Dobra, zostawię to na później. Przejdźmy do kolejnego produktu. Bounty. Takie ciasteczka. Też takich nie widziałem. Batony to wiadomo, że są, ale ciastek to nie widziałem. Dobra, muszę popić, bo teraz czuć ostrość. Ale dobre i tak, i tak. Na razie te chipsy to lepsze od batonów. Zobaczymy, jak te ciastka. <clears throat> Czy się czymś różnią od batonów. Mamy w takiej foremce. Więc zobaczmy.
Są dobre. No ale czy lepsze od Reese's? Myślę, że dałbym im takie 7 na 10. Mogłyby być trochę bardziej miękkie, mogłyby być, bo to są takie jak ciasteczka. Myślałem, że będą bardziej miękkie, no ale 7 na 10 do kawy idealnie. I ostatnią naszą rzeczą na dziś. I ostatnią naszą rzeczą. Kurwa. I ostatnią naszą rzeczą na dziś jest popcorn. Niby zwyczajny popcorn. No ale zobaczmy, może ma inny smak niż taki co w Polsce. O, tutaj mamy takie parę popcornów, chyba 3. W takich jest tych. I to co? Zrobię i zaraz wracam. Dobra, i mam popcorn. Jeszcze gorący. No i czego się można po nim spodziewać? No myślę, że będzie smakował tak jak normalny popcorn. No, tak jak myślałem. Popcorn jak popcorn. No, popcorn 6,5 na 10. No, jakoś nie przypadam, wolę już nachosy. No więc najlepsze dzisiaj to chyba chipsy się okazały. I ogólnie pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, strzelić w subika. I to by było chyba na wszystko w tym odcinku. Jak chcecie, żebym zamówił więcej produktów, no, na przykład z 10 albo więcej, to piszcie, zostawiajcie łapeczki. Jak będzie 1000 łapeczek w górę, od razu zamawiam nowe rzeczy.
Ale pewnie jak nawet nie będzie, to i tak, i tak zamówię. Tylko trochę dłużej to potrwa. To ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam odcinek podobał. Wpadajcie na kolejne i kurwa neura, neura, neura.